Witam serdecznie na kolejnym 48. posiedzeniu rządu. Pozwólcie Państwo, że kilka zdań powiem, zanim przejdziemy do naszej codziennej pracy, korzystając z obecności mediów o dość szczególnym dniu. Dzisiaj mija 1000 dni od napaści Rosji na Ukrainę. I to było 1000 dni, które wstrząsnęły rzeczywiście całym światem. Tragedia u naszych wschodnich przyjaciół, tysiące zabitych, dziesiątki tysięcy rannych, miliony uciekinierów. To wszystko naznaczyło ten czas, nie tylko w Ukrainie, nie tylko w Polsce, w całej Europie, ale my szczególnie tu w Polsce przeżywaliśmy to, zarówno jako państwo i naród dotknięte bezpośrednio konsekwencjami tej napaści, tej wojny. Przyjęliśmy i możemy tu mówić o wszystkich de facto polskich rodzinach. Przyjęliśmy z otwartymi ramionami tych wszystkich, którzy potrzebowali pomocy. Setki tysięcy, miliony Ukrainek i Ukraińców znalazło w tych najtrudniejszych momentach pomoc w Polsce. Jako państwo polskie też od pierwszych dni wojny wspieramy Ukrainę w jej heroicznej walce przeciwko rosyjskiemu napastnikowi. Będziemy także dzisiaj na Radzie Ministrów jeszcze rozmawiali o kolejnych formach wsparcia Ukrainy. Musimy mieć świadomość. Wszyscy wiemy, że zarówno naród ukraiński jest wykończony tą wojną, straszne ofiary. Wiemy też dobrze, że i w Polsce czasami trudno nam wytrzymać niektóre ciężary wynikłe z faktu tej wojny i z naszej pełnej solidarności. Ja rozumiem absolutnie tę potrzebę wytchnienia. Musimy robić wszystko i robimy wszystko jako państwo polskie, żeby przede wszystkim odsunąć groźbę wojny od naszych granic jak najdalej. Nasza pomoc Ukrainie to nie jest tylko objaw solidarności, zrozumiały. Wszystkie polskie serca biły w tym samym rytmie od pierwszych dni wojny, ale to jest także bardzo chłodna i racjonalna kalkulacja. Nasza solidarność z Ukrainą tak naprawdę jest też sposobem uniknięcia wojny bliżej polskich granic, czy na polskich granicach. Wspierając Ukrainę, bronimy polskich granic. I dlatego apeluję też do wszystkich. Dzisiaj po tym 1000 tragicznych dni chyba jest stosowny moment, żeby do wszystkich zaapelować o maksymalne wzajemne zrozumienie po obu stronach granicy, do polityków i do ludzi w Ukrainie i w Polsce, żeby niezależnie od tego, jak wszyscy bardzo jesteśmy zmęczeni tym konfliktem, tą niepewnością, lękiem, ciężarami, które na nas spadają, żebyśmy nie zmarnowali tej być może jedynej dobrej strony tego strasznego konfliktu, jakim jest ta nadzwyczajna solidarność obu narodów. Mamy czasami różne poglądy, różne interesy, mamy kwestie historyczne do wyjaśnienia. Polska tutaj będzie bardzo konsekwentna, ale nie pozwólmy nikomu, żeby zrujnowano ten fundament naszego także przyszłego bezpieczeństwa i takiej stabilności w całym regionie, bo nie ulega wątpliwości, że ta przyjaźń i solidarność wykuta w ogniu walki Ukrainy z Rosją pomiędzy Polakami i Ukraińcami jest bezcenna. Umiemy i będziemy bronić swoich interesów, jak trzeba także w rozmowach z naszymi ukraińskimi przyjaciółmi, ale pamiętajmy, jak bezcennym darem może być także na przyszłość ten trwały fundament solidarności i wzajemnego zrozumienia pomiędzy Polską a Ukrainą. To wymaga dużej wyobraźni, wzajemnej cierpliwości, ale dla tego myślenia nie może być alternatywy i myślę, że wszyscy Państwo się ze mną w tej kwestii zgodzicie. Nieprzypadkowo także dzisiaj podejmiemy decyzję o rozpoczęciu już na wielką skalę budowy zakładów i wzmocnienia tego, co już w tej chwili pracuje na rzecz polskiej amunicji. Ta wojna pokazała także kompletne nieprzygotowanie większości państw Europy, NATO, jeśli chodzi o kwestię zasobów amunicji. Absolutnie kluczowa, jeśli chodzi o tę wojnę w Ukrainie, ale także ewentualne konflikty w przyszłości. Ja to zawsze powtarzam i pracujemy nad tym z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, ze wszystkimi w to zaangażowanymi, że dobre przygotowanie, czy to jest Tarcza Wschód, czy to są nasze polskie fabryki amunicji, dobrze przygotowana obrona cywilna, gigantyczne inwestycje w unowocześnienie polskiej armii. To wszystko ma służyć zapobieżeniu konfliktowi. Jeśli będziemy dobrze przygotowani, to Polska będzie bezpieczna, bo wojna do nas nie dotrze. Bo dobrze przygotowane państwo to jest państwo, którego nikt nie ma zamiaru ani ochoty zaatakować. Więc cieszę się, że dzisiaj ten jeden z największych braków państw natowskich, ale także Polski, nie oszukujmy się, czyli kwestia amunicji, że dzisiaj nadamy zupełnie nowy impet kwestii produkcji polskiej amunicji. I korzystając jeszcze z tej okazji, rzecz, która w jakimś sensie też dotyczy lęków związanych z zimą. Rozmawiałem z naszymi ukraińskimi partnerami, ale także innymi liderami europejskimi. Kwestia zabezpieczenia energetycznego Ukrainy po tych zniszczeniach, jakie dokonały naloty rosyjskie, jest oczywiście też naszą troską, ale nie możemy zapomnieć o tym, że my także mamy problem z naszą energią. Bardzo się cieszę, że dzisiaj będziemy mogli przyjąć decyzję o tym, że zamrozimy ceny energii dla gospodarstw domowych w Polsce na przyszły rok. Prąd w polskich domach nie podrożeje w roku 2025. Zamrażamy ceny energii na 9 miesięcy. W tym czasie powinno dojść, zgodnie też z tym, co proponujemy w naszej ustawie, do obniżenia taryf, więc niewykluczone, że dalsze zamrażanie nie będzie konieczne. Ale jeśli będzie konieczne, będziemy to także rozpatrywali. No i cieszę się, że zakończyła się ta pierwsza część epopei składka zdrowotna. Bardzo trudne dziedzictwo, trzeba było podjąć szybkie decyzje i dzisiaj przyjmiemy.